Dzisiaj razem z Nadią wybrałam się, wybieram się na chiński ramen. Jesteśmy po zajęciach z chińskiego, idziemy na tak zwany Lanzhou Lamie, czyli coś, co po prostu można było określić jako chiński ramen. Ale jest to bardzo...
To nie będzie zwykły ramen!
<laughs> Nie będzie to zwykły ramen, zaraz zobaczycie. Będzie tak?
Jest, tak. Czekaj. <laughs> Dobra.
Ja nie wiem, jak to jeść. Mamy nożyce. Tutaj. I ogólnie, no widzicie, <laughs> to jest tak, że ja to tak, o, tak bym to mogła złapać. To jest takie całe do objęcia przez moje ramię.
Weronika dla skali.
Więc, więc tutaj <laughs> ja nie mogę tego wyciągnąć. Da się to zrobić. Ojej, ojej, a teraz sobie będzie spadać. Więc no ogólnie tak to działa. Tak czy tak? No ale to jest taka do przytulenia Mika. Wezmę to. Ale właśnie problem jest taki, no że ja sobie mogę dać tej zupy trochę.
No jak to teraz nałożyć? No.
Tak, tak. Ale jeżeli chodzi, ta zupa wygląda spoko, jest taka gorąca.
Powiedz, jak smakuje. Powiedz, jak smakuje.
No to zaraz jeszcze nie wypróbowałam.
Makaron.
No ale ja chyba będę musiała, ja chyba to musiała trochę obciąć.
Nie opasz się tym, bo ja...
Problem jest taki, że teraz to muszę spierdolić. O, chyba to mamy. Mam. No, zupa jest spoko, to jest taki, taki, taka rosołowata zupa. Jest mało ostra, dlatego że wzięłyśmy Wei La, czyli tak delikatnie ostre. I to naprawdę nie jest ostre. Makaron. E, powiem Ci, że ja bym chyba wolała, żeby on był trochę twardszy, bo on jest taki całkiem miękki.
Mhm. I ten makaron ma być ręcznie robiony. Tutaj panowie na kuchni. Piotr się pyta, czy jest zakaz kąpania się w tej zupie.
Nie ma zakazu kąpania się w tej zupie, nie jest to nigdzie napisane. Więc jak ktoś miałby taką ochotę, to chyba można.
Widzimy, że jakiś typ właśnie nam zrobił zdjęcie z tą michą.
Znaczy w ogóle Weronika jest, słuchajcie, mistrzem wyławiania i cięcia makaronu. Jak potrzebuję więcej makaronu, to proszę Weronikę.
Tak.
Weronika, daj makaronu.
Jakby największą atrakcją są ci ludzie, którzy przechodzą.
Dlaczego ta miska jest tak duża jak wanna? Dlaczego dwie białe kobiety to jedzą? Dlaczego jedna z tych kobiet ma niebieskie włosy?
No, no, właśnie się okazało, że z tamtej strony ktoś też ma tą zupę, więc już nie tylko my. Ale tam, ale tam cztery osoby siedzą.
Faktycznie robi wrażenie.
I teraz wcinamy.
Ciach, ciach, ciach.
Ciach, ciach, ciach. Tutaj spada, ale to nic.
O, jest.
A, idealnie, idealnie. Dobra, to teraz ta mniej przyjemna część, bo jakby to nie jest na dwie osoby, to będzie nasz obiad, trzeba to spakować. Więc jakby no.
Dawaj, pakuj makaron.
Pakuj makaron, ale najpierw makaron cały może, a potem zupa, co?
Tak, myślę, że to jest najlepsza opcja.
Kurde, o Jezu, o Jezu.
Musisz to jakimś systemem, systemem.
Ja nie, albo może ja z chochlą będę to robić. Tak tyle na jedną porcję, zobaczymy jakby ile to wyjdzie na jedną porcję. O Jezu, o Jezu, no właśnie, właśnie. Dobra, na razie tyle do jednego.
O, pan nam pomoże. Pan ma sposób.
A co on pierdala?
Czemu on nam ten makaron wyciągnął?
Dobra, koniec. <laughs> Już koniec jedzenia mamy na teraz, bo mamy zapakowane.
Na teraz. <laughs>
No jest to plastik, ale no trzeba było coś wybrać, tak? Zabieramy jedzenie, czy nie zabieram plastiku? Ja wolałam jedzenie.
Na szczęście to nie jest taki chamski jednorazowy plastik, że wiesz, że raz do niego zapakujesz zupę, a potem on ci pęknie i trzeba go wyrzucić. Myślę, że takie miseczki to możemy nawet wykorzystać na pojemniki po prostu.
Jasne. Sieciówka, w której jadłyśmy, restauracja sieciówka, to jest ta Lanzhou Chenji. Pan, który założył, nazywa się Chen Zuolin. I jest napisane, że restauracja została założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku.
No to naprawdę wiekowa, jak na chińskie warunki.
No tak, i jest to no taka, widać taki klasyk. Ale też nie każdy wie, że takie coś tam sprzedają, tak? To co my wzięłyśmy, bo ludzie, no jak mówiłam,
Tak. No naprawdę to wywołało duże zamieszanie i potem niektórzy nawet się pytali, a co to jest, jak to się nazywa w menu, e, chcieli sobie zamawiać, więc uważam, że powinnyśmy dostać hajs za reklamę.
a co to jest, jak to się <laughs> nazywa? Więc zgadza się, oni nam powinni przynajmniej tą michę za darmo dać.
Tak, to byłaby spora oszczędność tak.
No sto juanów.
sto juanów.
Ja bym nie pogardziła.
Nie.
Dobra, to jest tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie naszego takiego dosyć humorystycznego materiału. Zapraszamy na nasz Instagram, Mao Powiedziane również, bo mamy podcast Mao Powiedziane, więc słuchajcie, Mao Powiedziane i do następnego.
Tak. Tak. Tak, albo widzimy się w następnym odcinku, albo słyszymy się w podcaście.
Tak, do zobaczenia.